Była pełnia lata. Drzewa za oknem zielone zielenią tak soczystą, że gdyby zatopić w niej zęby, zaczęłaby ściekać po podbródku. Upały nie zdążyły jeszcze wyjałowić letniej widokówki. Gdzieniegdzie jakieś chatynki, wrażenie sielskości, spokoju, a wszystko to rozmazane, niewyraźne, przybrudzone, jak szyba oblepiona tłuszczem setek ludzkich rąk i niedoczyszczona przez obsługę P K P. Na tym tle nie kto inny, ale dziewczyneczka. W ten sposób wyrażali się o niej wszyscy. Jeszcze słyszę moją matkę wymawiającą to zdanie. Będzie tam jedna dziewczyneczka, polubicie się. Wtedy również jechaliśmy pociągiem. Do rodziny wujostwa czy szwagrostwa, nie pamiętam. Nikogo z osób, które mnie wtedy ugościły, nie widziałem więcej. Ani przedtem, ani potem. Co to był za pomysł z tymi wakacjami? Nie wiem. Zresztą dzieciństwo wypełnione jest zdarzeniami, których nie trzeba dziecku tłumaczyć. Nie mają żadnego powodu ani celu, nie poprzedza ich żaden wstęp. Błogi świat niewiedzy pozbawiony decyzyjności. Spodobało mi się słowo dziewczyneczka. Miało w sobie dźwięczność i wesołość dzwoneczka, niefrasobliwość, lekkość trampoliny czy huśtawki. Nie spodobał mi się za to pomysł spędzenia wakacji z dziewczyną. Byłem w tym wieku, w którym można godzinami udawać, że patyk to karabin lub miecz, ale nie można udawać, że dziewczyna to człowiek jak każdy inny. Podobno ludzi ocenia się na podstawie wrażenia z pierwszych piętnastu sekund. Jeśli to prawda, tamte wakacje powinny być koszmarem, gdyż Anielka, bo nazywała się Anielka, zrobiła na mnie koszmarne pierwsze wrażenie. Miała dwa mysie warkoczyki, sukienkę wiązaną na kokardki u ramion oraz długie i cienkie kończyny. Ciało tak chude, że kolana i łokcie wydawały się nienaturalnymi bulwami na jej członkach. Nie był to jednak stan chorobliwy, ale raczej przejściowy, po którym postura Anielki powinna nabrać kształtu i w efekcie ubocznym również masy. Oczy wielkie, nos trochę zadarty, a cała twarz przesadnie dorosła i poważna, choć przecież skończyła dopiero osiem lat. Pobawimy się piłeczką, oznajmiła. Zirytowało mnie to zdrabnianie, nie wiedziałem jeszcze wtedy, że Anielka zdrabnia każdy rzeczownik, a i dorośli, mówiąc do niej, zaczynają stosować ten sam dziwny język, jakby Anielka należała do innego gatunku, gatunku słodkich misiów i różowych baloników, w którym można stosować tylko tę przymilną formę mowy. Szybko przekonałem się, że na przekór okrągłym i uprzejmym zdaniom wypowiadanym przez Anielkę w dialogach z dorosłymi, była to osoba okrutna, a wręcz pławiąca się w swoim okrucieństwie. Zabawa piłeczką okazała się niczym innym niż zwykłym zbijakiem, w którym ja, chłopiec starszy od niej o trzy lata, byłem tym zbijanym. I to zbijanym, jak to się mówi, na kwaśne jabłko.
Pamiętam, że właśnie wtedy, gdy po raz szósty w moją twarz uderzyła twarda piłka z siłą, o jaką nigdy nie podejrzewałbym dziecka tak herlawego jak Anielka, przestałem patrzeć na nią z mieszaniną pogardy i pobłażliwości, jaką uroczyłem ją na powitanie, i zacząłem przyglądać się jej z podziwem, który w trakcie tych dwóch dziwnych, upalnych miesięcy wzrastał, by w chwili wyjazdu osiągnąć apogeum. Anielka wymyślała dla nas codziennie coraz to nowe zabawy, a każda z nich polegała na okaleczaniu niewinnych stworzeń napotkanych na naszej drodze lub w razie ich braku na okaleczaniu mnie. Naiwne i czyste w swej naiwności dziecko, jakim mogła wydawać się moja nowa koleżanka, z dziką radością i satysfakcją przyglądało się cierpieniu przerażonych maleńkich kotków, które kazała mi umieścić na najwyższym w okolicy bocianim gnieździe. Patrząc na oczy wychodzące z orbit żabom powieszonym na gałęzi za tylną nogę, wydawała z siebie rechot zadowolenia, który przyprawiał mnie o dreszcze. Zrób karuzelę z żabek, zażądała, a ja, łykając łzy, posłusznie słuchałem i w milczeniu wiązałem sznurkiem pętelki na cienkich żabich odnóżach, do złudzenia przypominających te anielkowe. Wykonywałem wszystkie jej polecenia, przyczyniając się do niewiarygodnych cierpień wielu Bogu ducha winnych stworzeń i samemu przy okazji ryzykując zdrowie, jeśli nie życie. Na swoje usprawiedliwienie mogę tylko powiedzieć, że nieraz, gdy Anielka poszła na podwieczorek lub pomagała rodzicom, ukradkiem udawałem się na miejsce zbrodni i uwalniałem konające już zazwyczaj zwierzęta. Wmawiałem sobie, że tylko tyle mogłem dla nich zrobić. Byłem w tym wieku, w którym wizja kary za grzechy budzi prawdziwy, zżerający od środka lęk. W mojej rodzinnej miejscowości pełniłem funkcję ministranta w pobliskiej parafii i kwestię boskiego gniewu traktowałem bardzo poważnie. Co wieczór zamiast zmawiać paciorek zalewałem się łzami, leżąc na brzuchu twarzą do poduszki. Przeżywałem katusze na myśl o nieuchronnej spowiedzi pod koniec lata. Do rachunku sumienia wciąż dopisywałem nowe pozycje. Listę trzymałem w szparze między materacem a drewnianą ramą łóżka. Nie było dnia, żebym nie sięgał po nią dwa lub trzy razy, by obgryzionym ołówkiem doskrobać następny punkt. Zapisywanie grzechów przynosiło mi krótkotrwałą ulgę, jakby sam fakt istnienia listy dawał nadzieję na odpuszczenie win. Po pewnym czasie jednak długość listy zaczęła mnie przerażać. Za każdym razem, gdy byłem zmuszony coś do niej dopisać, przed oczami stawał mi konfesjonał, a przed nim ja, mamroczący pod nosem nieskończoną litanię moich grzechów. Aż w końcu w trakcie jednej z bezsennych nocy, w przypływie bezsilności, zjadłem listę, krojąc uprzednio papier na malutkie kawałeczki. Być może miałem nadzieję, że niestrawność wywołana papierem zalegającym w żołądku mogłaby zostać potraktowana jako forma pokuty i przyczynić się do odpuszczenia chociaż paru moich grzechów. W głębi duszy wiedziałem jednak i nadal jestem tego pewny, że nie ma takiego Boga, który wybaczyłby to, co ja robiłem tamtego lata.
Oprócz zadawania bólu, a może w dopełnieniu do niego, Anielka uwielbiała ustanawianie rekordów. Gdy myślę o tamtych wakacjach teraz, wydaje mi się, że całe były jednym wielkim wyścigiem od bramy do drzwi domu, od sklepu nad jezioro, od pomostu do ręcznika zawieszonego na gałęzi. Liczyła mi czas, niemiłosiernie przedłużając cenne sekundy i z sumiennością najdokładniejszych światowych arbitrów odmierzała długość skoków w dal. Kwestie sporne zawsze rozsądzała na moją niekorzyść. Rzadko udawało mi się ją zadowolić i pobić rekord, który Anielka sama ustalała, a raczej wymyślała, chociaż wtedy takie sformułowanie na pewno nie przyszłoby mi do głowy. Pobijesz rekord, jak ustoisz na rękach piętnaście minut, mówiła na przykład. A jeśli jakimś cudem udało mi się tego dokonać, natychmiast traciła zainteresowanie moim osiągnięciem i stawiała przede mną kolejne wyzwanie. Tytuł dziewczyneczki jej odpowiadał, ale wyłącznie na jej własnych sztywnych zasadach. Była gotowa porzucić tę tożsamość z chwilą, gdy zacznie się wypaczać w sposób właściwy dorosłej rzeczywistości, w której dziewczyneczka, jej niebieskie oczy i mysie warkoczyki zaczną się wiązać ze słabością. Nie było w niej słabości. I tylko taką dziewczyneczkę kultywowała i domagała się jej kultywowania od świata.